Dzięki portalowi askdom kropka p l i panu Karolowi Serwatko coraz więcej, coraz częściej teraz spotykamy się, mamy co miesiąc śniadania organizowane dla wszystkich pośredników. Zapraszamy coraz więcej pośredników, do, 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 żeby wspólnie rozmawiać o lepszej współpracy, co przyniesie oczywiście korzyść dla klientów. Ja reprezentuję biuro Ajaspol House i głównie działamy na rynku nieruchomości gruntowych. Współpraca pośredników w Białymstoku coraz lepiej wygląda z każdym miesiącem, z każdym rokiem już coraz bardziej te biura się jakby kolektywy tworzą, współpracę zawężają między sobą. W Białymstoku coraz to lepiej wygląda i myślę, że to będzie pozytywnie dla, dla wszystkich i klientów, i dla pośredników w Białymstoku.
Jest to temat rozwijający się, także perspektywy są bardzo dobre. Między innymi po to się widzimy tutaj na śniadaniach biur nieruchomości, żeby ten temat fajnie dopinać i rozwijać. Jeśli chodzi o współpracę, to myślę, że w pracy między biurami, myślę, że praca pośrednika jest ona kluczowa i wie to każdy doradca, który jest już kilka lat na, na rynku, tak, jest profesjonalnym doradcą, bo współpraca między biurami zapewnia nam jakby i sprawne i szybkie dopięcie transakcji, a co jest kluczowe w tej pracy również polecenia od klientów, z którymi takie transakcje zamykamy.
Idea współpracy od, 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 od już dawna jest jakby cały czas w codziennej mojej pracy. Ja miesięcznie mam około dwóch, trzech transakcji łączonych. W tej chwili akurat trzy się toczą. Gdyby nie inni z biur nieruchomości, pośrednicy, prawdopodobnie wiele nieruchomości by mi się nie sprzedało tak szybko i tak sprawnie i klienci nie byliby tak zadowoleni, więc jak najbardziej idea na co dzień. Bardzo jestem zadowolona i często współpracuję. Wypożyczam, udostępniam i wypożyczam też od innych.